Tematem utworu jest niesamowita przemiana Ebenezera Scrooge'a. Jest to stary, zgorzkniały, samotny skąpiec. Nie utrzymuje on kontaktów z rodziną, nie ma też przyjaciół. Święta Bożego Narodzenia uważa za śmieszne i zupełnie niepotrzebne. Wigilijna noc odmienia go absolutnie. Przybyłe do niego duchy zabierają go na wędrówkę, po której zmienia całe swoje życie. Staje się zupełnie innym człowiekiem. Powieść ta traktuje o tym, że bycie człowiekiem to bycie z innymi ludźmi i dzielenie się wszystkim tym, co się posiada. Wydarzenia rozgrywają się głównie w Londynie, a czas podzielić można na realny i fantastyczny. Czas realny to Wigilia Bożego Narodzenia, a czas fantastyczny to ten, kiedy odwiedzają go duchy. Pierwszy duch to duch przeszłości, drugi to duch tegorocznego Bożego Narodzenia, a trzeci to duch przyszłości. Strofka pierwsza. Duch Marleya. Jakub Marley był w przeszłości wspólnikiem Scrooge'a, czyli kupcem, właścicielem domu handlowego. Zmarł jednak 7 lat wcześniej, a Scrooge stał się jego spadkobiercą. Po śmierci partnera sam Scrooge zajmował się interesami. Żył samotnie i całe dnie spędzał w swojej pracy, kantorze. Nie utrzymywał z nikim kontaktów. Ludzie raczej się go bali, nawet żebracy nie prosili o drobne. Akcja powieści rozpoczyna się po południu, w Wigilię Bożego Narodzenia. Scrooge odrzucił zaproszenie swojego siostrzeńca na wieczerzę wigilijną. Bardzo niechętnie udzielił też urlopu swojemu kanceliście, aby ten mógł spędzić jeden dzień więcej z rodziną. Boże Narodzenie to dla niego kompletna strata czasu. Po skończonej pracy Scrooge wracał do swego jakże ponurego domu. W momencie, kiedy otwierał bramę, na kołatce pojawiła się twarz jego zmarłego wspólnika. Scrooge był delikatnie przerażony, ale szybko wszedł do swojego mieszkania. Zaniepokojony sprawdził każdy kąt swojego mieszkania, po czym zasiadł przy kominku do skromnej kolacji. W pokoju pojawił się ni stąd, ni zowąd duch Marleya.
Przezroczyste widmo ciągnęło za sobą głośny łańcuch utworzony z metalowych kas, kluczy, zamków i sakiewek. Scrooge był przerażony. Duch rzekł mu, iż łańcuch ten sam sobie ukuł za życia. Skazał się na wieczną wędrówkę, bo nie zwracał uwagi na nic poza zdobywaniem pieniędzy. Nigdy też nie okazał serca drugiemu człowiekowi. Marley ostrzegł Scrooge'a, że jeśli nie zmieni on swojego nastawienia do życia, to po śmierci także czeka go taka niekończąca wędrówka. Zapowiedział on pojawienie się trzech duchów następujących po sobie i zniknął. Zaniepokojony mocno Scrooge zapadł w sen. Strofka druga. Odwiedziny pierwszego ducha. Kupiec obudził się w nocy i zaczął zastanawiać się, czy wizyta Marleya to był tylko sen, czy jawa. Ale w momencie, kiedy zegar wybił godzinę pierwszą, pojawił się przed oczami Scrooge'a pierwszy duch. Był to duch dość dziwny, przypominający po trochu kobietę, po trochu dziecko. Zjawa przedstawiła się jako duch wigilijnych przeszłości i zabrała starca w niezwykłą podróż. Widział on między innymi miejsca, w których bawił się w przeszłości z kolegami, widział drogę prowadzącą do małego miasteczka i opustoszałą szkołę, a w nim małego chłopca. Okazało się, że był to on sam w dzieciństwie. Następnie duch pokazał mu pewną wigilię. Do wspomnianego chłopca przyjechała siostra, aby go zabrać do domu na święta. Była to siostra Scrooge'a. Kolejnym etapem podróży był Londyn. Widział Scrooge swojego dawnego pracodawcę. Ze wzruszeniem patrzył na niego, jego żonę i swego przyjaciela z przeszłości. Patrzył na radosny dzień wigilijny. Wszyscy byli szczęśliwi i świętowali Boże Narodzenie z dumą i wzniosłością. Jeszcze później Scrooge widział dziewczynę, młodą, smutną. Duch w ten sposób przypomniał mu jego narzeczoną z przeszłości. Nie mogła ona znieść, że pieniądze stały się dla niego ważniejsze od uczucia i zerwała zaręczyny.
Wstrząśnięty Scrooge zaczął błagać ducha, aby nie pokazywał mu już nic więcej. Lecz ten wskazał mu jeszcze jeden obraz. To było teraźniejsze życie jego byłej narzeczonej. Zobaczył jej rodzinę i jaka jest szczęśliwa. Zrozumiał, ile stracił. Na koniec pojawił się mąż pięknej kobiety. Wspomniał, że widział dziś jej starego przyjaciela Scrooge'a, który samotny siedział w swoim kantorze pracując. Po tym obrazie duch pozwolił mu wrócić do domu, do swego łóżka. Scrooge, wyczerpany doznaniami, zasnął natychmiast. Strofka trzecia. Odwiedziny drugiego ducha. Scrooge tak chrapał, że od tego chrapania aż się obudził. Czekał z niecierpliwością, ale i przerażeniem na drugiego ducha. Nagle pojawiło się czerwone światło. Zaniepokojony wstał z łóżka i poszedł do drugiego pokoju. Pokój wyglądał zupełnie inaczej niż zwykle. Wyglądał bardziej jak altanka, a nie pokój, a na podłodze był wielki bufet z jedzeniem. Pojawiła się też i zjawa. Przedstawiła się jako duch tegorocznego Bożego Narodzenia. Po dotknięciu szat ducha Scrooge został zabrany w kolejną podróż. Scrooge przyglądał się wszystkim widokom, które ukazuje duch. Były to londyńskie ulice wypełnione szczęśliwymi ludźmi. Wszyscy byli radośni, był to dzień Bożego Narodzenia. Robili ostatnie zakupy czy spieszyli się do kościoła. Duch zaprowadził starca do domu jego pomocnika. Pomimo tego, że rodzina ta była bardzo biedna, wyglądali na szczęśliwych. Byli w trakcie przygotowywania posiłku i czekali na ojca rodziny. Wreszcie pojawił się i on, Bob Cratchit. Bob Cratchit z kalekim, maleńkim Timem na barkach. Wszyscy zasiedli do skromnej wieczerzy. Pomimo protestów żony, Bob wzniósł na koniec toast za zdrowie i szczęście Scrooge'a. Miło było patrzeć Scrooge'owi na tę rodzinę, zwłaszcza że duch poinformował go o rychłej śmierci małego Tima. Następnie przenieśli się do nędznej lepianki górników. Nawet tutaj atmosfera była iście świąteczna. Potem duch uniósł Scrooge'a nad morze, aby przyglądać się świętującym latarnikom na samotnej wieży i marynarzom. Każdy z nich dla swych towarzyszów miał ciepłe słowo. Wszyscy doceniali wyjątkowość Bożego Narodzenia.
Jeszcze później Scrooge przeniósł się do mieszkania swojego siostrzeńca. Wszyscy świetnie się tam bawili, rozmawiali też o Scrooge'u, który kolejny rok z rzędu odrzucił zaproszenie na wieczerzę. Siostrzeniec jednak bronił swojego wujka. Twierdził, że żal mu jest staruszka i że zdziwaczał od samotności, w której żyje. Powiedział też, że zawsze będzie zapraszał go na Boże Narodzenie i a nuż kiedyś się skusi. Na koniec wszyscy wspólnie śpiewali, pili herbatę, grali w fanty i różne inne gry. Również wypili zdrowie starego wujka, a duch i Scrooge wyruszyli w dalszą podróż. Odwiedzali szpitale, więzienia, ludzi chorych i samotnych. Na koniec spod szaty zjawy wyjrzało dwoje dzieci o okropnym wyglądzie. Duch wyjaśnił, że to ciemnota i nędza, a ich przeznaczeniem jest zguba. Tymczasem wybiła północ i Scrooge zobaczył nowego ducha. Strofka czwarta. Odwiedziny trzeciego ducha. Duch odziany w czarny, długi płaszcz, podobny do całunu, przerażał Scrooge'a. Na pytanie Scrooge'a, czy jest duchem przyszłości, zjawa tylko przytaknęła. Starzec zaczął słusznie podążać za upiorem. Znaleźli się na londyńskiej giełdzie. Z rozmów tam prowadzonych wywnioskować było można, że ktoś umarł. Mówiono o skąpstwie nieboszczyka, jego samotności i markotności. Jego śmierć nie wywołała u nikogo smutku ani poczucia braku. Po chwili przenieśli się do nędznego sklepiku, gdzie handlowano ukradzionymi z domu zmarłego przedmiotami. Jednym z nich była nawet koszula zdjęta z nieboszczyka, no bo że niby za ładna jak do trumny. Następnie znaleźli się w pokoju, w którym ów nieboszczyk leżał. Scrooge nie wiedział, do kogo należy to ciało, a zabrakło mu odwagi, aby zapytać zjawę. W domu jego kancelisty natomiast panowała żałoba po śmierci malutkiego Tima. Bob opowiadał swojej rodzinie o spotkanym przypadkiem siostrzeńcu Scrooge'a i o jego serdeczności. Scrooge chciał wiedzieć, dlaczego nie zobaczył siebie w minianym jego własnym kantorze. Zrozumiał wszystko dopiero podczas wizyty na cmentarzu. Okazało się, że to o nim mówili ludzie i że to swoje własne zwłoki oglądał w swoim własnym mieszkaniu. Przyrzekł, że od tego momentu będzie czcił święta Bożego Narodzenia jak nigdy dotąd. Błagał ducha o zmianę przyszłości. Widmo milczało jednak uparcie, aż zniknęło, zmieniając się w słupek od poręczy łóżka.
Strofka piąta. Koniec opowieści. Scrooge chciał zmienić całe swoje życie najszybciej, jak to tylko możliwe. Był niezwykle podekscytowany swoimi planami. Śmiał się głośno i płakał w tym samym momencie. Był tak poruszony, że nawet nie był w stanie się ubrać. Zauważył, że w jego domu wszystko wyglądało jak po staremu. Wyjrzał za okno, chcąc zapytać kogoś, jaki to w ogóle dzień. Okazało się, że to samo Boże Narodzenie. Duchy dokonały wszystkiego podczas jednej nocy. Scrooge poprosił przechodzącego chłopca, aby kupił dla niego olbrzymiego indyka. Postanowił on posłać go swojemu pomocnikowi. Ogoliwszy się, ubrawszy w najlepsze odzienie, wybrał się później na przechadzkę po Londynie. Uśmiechał się do wszystkich, pozdrawiał serdecznie. Postanowił przekazać sporą sumę pieniędzy na cele dobroczynne. Postanowił odwiedzić też swojego siostrzeńca. Ten przyjął go bardzo serdecznie, tak, że już po kilku chwilach Scrooge czuł się jak u siebie w domu. Rankiem następnego dnia udał się do swojego miejsca pracy, do kantoru. Chciał oznajmić swojemu pomocnikowi o podwyżce. Współpracownik początkowo myślał, że starzec oszalał, ale Scrooge upewnił go, że to prawda i że chce pomóc jego rodzinie. Mały Tim nie umarł, a Scrooge stał się dla niego drugim ojcem. Od momentu odwiedzin duchów całkowicie zmienił swoje życie. Był zawsze pełen pogody i serdeczności. Zaprzyjaźnił się z wieloma ludźmi, a jego życie skupiało się na czynieniu dobra. Co roku też bardzo uroczyście obchodził święta Bożego Narodzenia.